Siemaneczko. Właśnie wróciłam do domu i będę sobie robiła kawę. Więc stwierdziłam, że przy okazji mogę postawić kamerę i trochę pogadać, bo mam parę <laughs> rzeczy do opowiedzenia. Generalnie mieliśmy bardzo pracowity weekend. Ja wiem, że po tych klipach, które przesłałam, nie było tego widać i że <laughs> raczej wyglądał na przyjemny. I generalnie tak, jakby niedziela po południu wieczorem to już sobie odpuściliśmy. Natomiast no, generalnie całą sobotę jeździliśmy, załatwialiśmy różne rzeczy, jakieś tam sklepy do wyposażenia wnętrz, no i generalnie różne inne tego typu atrakcje. A w niedzielę walczyliśmy z pudłami. Ale fajne jest to, że otworzyliśmy już wszystkie. Także wszystkie zostały otwarte. Nie wszystkie rzeczy jeszcze są rozpakowane, nie wszystkie rzeczy znalazły swoje miejsce. Natomiast już jakby wszystkie pudła są rozpakowane i to już jest duży postęp w stosunku do tego, co było. No i to była niedziela. Natomiast poniedziałek cały upłynął mi i teraz chyba w ogóle zagłuszę tutaj wszystko. Czy ja mam wodę w ekspresie? Mam wodę w ekspresie. No to dobra, zaraz zobaczymy. Chyba za chwilę wrócę. No dobra, kawę już sobie zrobiłam w kubeczku, który jest po prostu przepiękny i który dostałam odchodząc z pracy, po prostu od koleżanek i kolegów i jest po prostu moim ulubionym kubeczkiem. Także chwila, tylko mleko.
Co? Mówiłam o pudłach. Mówiłam o pudłach, że rozpakowaliśmy, że poniedziałek... Aha, poniedziałek mi upłynął w ogóle właśnie na sprzątaniu, ogarnianiu i po raz pierwszy tak posprzątałam mieszkanie z odkurzaniem, z takimi rzeczami, no bo wcześniej trochę się nie dało, bo trochę nie było gdzie przejść. Moment, tylko sobie naleję. I co? I dzisiaj jest wtorek. Dzisiaj jest bardzo ważny wtorek. Dzisiaj jest wtorek, w którym w końcu pojechałam podpisać umowę o pracę. I w zasadzie w końcu jest tutaj trochę nie na miejscu, bo ja pracę dostałam w tym kraju, <laughs> nie znając tutejszego języka, piątego dnia. Piątego dnia pobytu. Rzecz jasna, zaczęłam tej pracy szukać jeszcze w Polsce. I jak miałabym powiedzieć właśnie o paru takich wskazówkach na temat szukania pracy za granicą, no to to jest właśnie pierwsze, czyli zacząć jeszcze w Polsce, jeszcze w swoim kraju, czy też w kraju, w którym się obecnie przebywa. Ja szukałam pracy na LinkedInie. Po prostu zależało mi na tym, żeby to była też praca, która... Ja nie szukałam jakiejkolwiek pracy. To nie jest tak, że ja wyjeżdżałam za granicę i szukałam jakiejkolwiek pracy. Ja szukałam bardzo konkretnej pracy w ramach moich kompetencji, w ramach tego, w jakim kierunku chciałabym się rozwijać i trochę to po prostu zawęziłam i dość mocno filtrowałam te ogłoszenia. Tutaj też był o tyle problem, że większość ogłoszeń ma wyraźnie napisane, że trzeba znać albo francuski, albo holenderski, czy też flamandzki. Flamandzki? Flamandzki. No, ja nie dysponuję jeszcze żadnym z tych języków. W związku z tym, no tutaj byłam na takiej pozycji, gdzie było dość mocno okrojone to, na jakie stanowiska mogę po prostu startować. Natomiast no było ich jednak trochę. To przyznaję, że nawet w momencie, kiedy przefiltrowałam je przez to, czym ja bym się chciała zajmować, czyli no to są stanowiska głównie związane z projektami, z zarządzaniem projektami, tego typu rzeczy. To w momencie nawet jak ja to mocno przefiltrowałam, to mimo wszystko tych ogłoszeń sporo było i ja dziennie tych CV trochę wysyłałam. Odezwało się do mnie kilka organizacji. Ta była najszybsza, ponieważ w zasadzie pierwszy etap rozmowy rekrutacyjnej do mojej nowej firmy zaliczyłam jeszcze w Polsce, po prostu przez Skype'a. Także to była pierwsza część. Oj, moment, bo po prostu widzę, że wszystko się domaga mojej uwagi. Okej. Co tu się dzieje? No, nic ważnego, dobra. W każdym razie, no, tych ogłoszeń jednak trochę było, odzewało się parę firm, właśnie, aha, pierwszy etap miałam jeszcze w Polsce, drugi etap miałam tutaj na miejscu i to było tak, że po tym pierwszym etapie już zadzwoniono do mnie, zapytano, kiedy będę już w Brukseli, kiedy można się ze mną spotkać.
Więc ja już tak naprawdę przyjeżdżając tutaj miałam ustawioną pierwszą rozmowę rekrutacyjną. No i ta pierwsza rozmowa z obu stron zakończyła się sukcesem. Dlaczego mówię z obu stron? No bo ja wychodzę z założenia, że mi się ta praca też musi podobać i uważam, że bardzo ważne jest to, żeby myśleć o tym, że rozmowa rekrutacyjna nie jest tylko dla pracodawcy, jest też dla kandydata. Też, żeby kandydat mógł się zorientować, czy on w ogóle chce pracować w tej firmie, jakby co do końca jest mu proponowane. Więc no, już tam się nie wdając w szczegóły, ja byłam zadowolona z tego, co mi opowiedziano i zaproponowano. No i najwyraźniej firma <laughs> była też zadowolona z tego, co ja im zaprezentowałam, co ja im zaoferowałam. No i tak naprawdę następnego dnia dostałam już telefon z HR-ów, że tak, że jak najbardziej, już zacznijmy tutaj konkrety w tą stronę. I w poniedziałek, ponieważ to był jakby pierwszy tydzień i w poniedziałek jakby drugi poniedziałek mojego pobytu, już po prostu mailowo dostałam konkretną ofertę i konkretną propozycję tego, co miałabym robić, za ile i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ja tą ofertę oczywiście podpisałam, natomiast potem no to mniej więcej 2 tygodnie, no nie, tak półtorej tygodnia zajęły formalności, bo ja jeszcze musiałam się zwrócić do mojej nowej gminy po dokumenty i tak dalej, ponieważ ja tu jestem zarejestrowana jako pracownik, jako osoba, która chce pracować, a nie jako żona mojego męża. <laughs> Nie jestem po prostu ogonem kierownika, tylko no jakby chcę sama pracować. W związku z tym wygląda to w ten sposób, że należy się udać do gminy i w gminie się właśnie deklaruje, że ja chcę tutaj pracować. I gmina już jakby wystawia mi taki dokument i już dała mi tutaj tutejszy lokalny PESEL, więc już mam jakby swój numer taki identyfikacji człowieka, pracownika podatkowy i tak dalej. No i mając już ten numer, już konkretnie mogłam zacząć szukać pracy i gmina daje mi 3 miesiące na to, żebym ja sobie tą pracę znalazła. No mi trochę <laughs> szybciej poszło, więc no teraz muszę i jutro się będę tym zajmowała, więc może w sumie to dogram. Jutro się będę zajmowała tym, że po prostu wybiorę się do tej gminy i co? No i myślę, że już jak będę miała kontrakt, no to po prostu oni dokończą tych formalności. I finalnie dostanę taką kartę, która będzie mnie uprawniała do bycia tutaj i taki rodzaj dowodu, ale to jest też legitymacja ubezpieczeniowa, także tego typu produkt, <laughs> produkt nie, dokument, tego typu dokument. No i tyle, no i aha, i nie powiedziałam w sumie tego, że na szczęście mam jeszcze miesiąc przerwy, zaczynam dopiero 16 sierpnia, więc myślę, że wszystko do tego czasu ogarnę. I w sumie tyle. I w sumie już nie będę gadała, tylko skoro mam kawę, zanim mi wystygnie, po prostu pójdę się nią trochę uraczyć.
Właśnie weszłam do domu, jak widać jestem trochę mokra, ale nie dlatego, że nie miałam parasola, tylko po prostu zaczęło padać dosłownie na ostatnich 100 metrach, jak szłam do domu, więc stwierdziłam, że nie ma sensu. Poza tym ja lubię deszcz. <laughs> I pada w ogóle po raz pierwszy od dłuższego czasu i mega się z tego cieszę, naprawdę. Ale to jest po prostu niesamowite, ile od razu wody spadło. O, widzę, że mam całe okulary mokre. No, także tak. Tak z cyklu belgijskich przygód to jeszcze nie zdążyłam zresearchować tematu poczty, ale już czuję, że będzie zabawnie, bo zamówiliśmy sobie z Michałem z Amazona po paczce i no wiedzieliśmy, że dzisiaj ta paczka zostanie dostarczona. Ja od rana jestem w domu i między innymi jestem w domu dlatego, że czekałam na listonosza. I domofon u nas w mieszkaniu jest zepsuty. Zepsuty w tym sensie, że nic nie słychać, można tylko otworzyć. No więc jak zadzwonił domofon, to pobiegłam, otworzyłam. I jak w Polsce, czekam pod drzwiami i czekam, aż pan listonosz przyjdzie i wręczy mi moje paczki. No ale mija, wiecie, 5 minut, 10 minut i tak nie wiem, co się dzieje. Może on jakby wrzuca te listy i za chwilę przyjdzie, no nic się nie dzieje, nie? No i jak minęło 15 minut, mówię sobie, kurczę, może on przez to, że niczego nie usłyszał przez ten domofon, stwierdził, że nikogo nie ma, czy coś, no nie wiem, może zostawił awizo. No i tak wchodzę w tracking mojej przesyłki i patrzę, że jest doręczona z dopiskiem at home, czyli że ktoś był w domu. A moich paczek nie ma. I oczywiście ja nie mam kluczyka z skrzynki, kluczyk ma Michał akurat w tej chwili. No ale mówię, dobra, zejdę, zobaczę, może widać przez szczelinę w skrzynce po prostu, czy te paczki tam są, bo ona jest dość duża ta skrzynka. Mówię, może są w środku. I słuchajcie, schodzę na dół, a moje paczki leżą pod skrzynkami. Po prostu. W miejscu, w którym może każdy wejść i każdy może sobie te paczki zabrać. I już by było po paczkach. <laughs> To po prostu, ja nie wiem, czy poczta tutaj tak działa, czy on po prostu... Bo wiecie, no u nas jest tak, że listonosz wchodzi jakby po schodach, podchodzi do mieszkania, a tutaj ewidentnie tak nie jest i trzeba szybko się orientować. No, to tak z ciekawych rzeczy, że tak zostały dzisiaj doręczone moje paczki.